Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Jan Szurmiej, aktor, reżyser, a obecnie dyrektor artystyczny Teatru Polskiego we Wrocławiu.
Witam serdecznie wszystkich.
Panie Janie, jest Pan z artystycznej rodziny, Pana tato też był reżyserem. Właściwie nie miał Pan specjalnie szans na to, żeby zostać na przykład inżynierem, chociaż jak słyszę, tato bardzo by chciał. Zazwyczaj tak jest, że, że artyści nie bardzo chcą, żeby ich dzieci szły w ich ślady.
Tak, to prawda. No oczywiście tu wspomniała pani mojego papę, który był najdłuższym w kadencji dyrektorem pod koniec życia, ponad czterdzieści lat Teatru Żydowskiego w Warszawie. No, moja mama była tancerką z zawodu, potem choreografem. W latach czterdziestych tańczyła w Operze Wrocławskiej, gdzie razem z siostrą chodziliśmy do tak zwanej szkoły baletowej czteroletniej, którą nie ukończyliśmy ze względu na żółtaczkę, która nas powaliła na rok czasu. Mieliśmy pójść do, e, dalej do Warszawy albo do Poznania, żeby skończyć tę szkołę. No, zawsze nam towarzyszył teatr, taniec. Ze strony mamy żeśmy dostali dobrą szkołę, jeżeli chodzi o tańce, i zawsze ten teatr czy, czy taniec, opera były w kręgu naszych zainteresowań. Siedzieliśmy na, na spektaklach, tańczyliśmy zresztą w operze z siostrą jakieś epizody. I ten teatr był nam zawsze bliski i obecny.
Był Pan także w pantomimie, ale skończył Pan jako aktor na początku.
No, tak się złożyło, że moje marzenia, jeżeli chodzi o teatr, przełożyły się na teatr ruchu. W końcu wylądowałem w studenckim teatrze pantomimy Gest, który miał swoją famę, sławę międzynarodową. Byłem tam aktorem mimem. Potem otrzymaliśmy dyplomy takie już poważne, zawodowe, aktor mim. Spędziłem w tym teatrze sześć lat, a szefem tego teatru był Andrzej Leparski i z kolegami się spotykamy prawie co roku. W, w tym roku żeśmy też się spotkali. Wspominamy. Ten teatr też mi dużo dał. Nauczyłem się myślenia przestrzennego, ruchu, operowanie ciałem.
Mój ojciec, który był niechętny, widząc mnie w telewizji, bo Teatr Pantomimy nagrywał różne takie dzieci, dla e, dzieci bajki, w których ja jako mim występowałem, zadzwonił do mnie, czy bym nie chciał przyjść do Teatru Żydowskiego, zdać egzamin eksternistyczny, aktorski, tworzy studio i, i ten. No, zdecydowałem się i w siedemdziesiątym pierwszym roku wyjechałem do Warszawy. Grałem w teatrze no, ponad dwadzieścia lat, różne role. Potem poszedłem swoją drogą.
I został pan z zawodu dyrektor. <laughs> Wprawdzie artystyczny, ale jednak. Czyli szło to coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, bo Teatr Kapitol, Teatr Roma.
No tak się złożyło, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zostałem dyrektorem artystycznym we Wrocławiu Operetki Wrocławskiej, którą zmieniałem formułę na teatr muzyczny. Zaprosiłem młodych studentów, zasilili zespół, to dało fuzję taką niebywałą, młoda energia, no i doświadczeni aktorzy, soliści, tancerze. Stworzyliśmy niezły kawałek teatru, bo zaczęliśmy od Skrzypka na dachu i pre-, premiery polskiej kabaretu. No, dosyć wspomnieć, że młody Gonera startował, Robert, czy Arkadiusz Jakubik, czy y, Agnieszka Matysiak, y, Jacek Bończyk, oni zajmują swoje miejsce dzisiaj. Oczywiście w międzyczasie, po dwóch latach, zaproszono mnie do Warszawy i, i jeździłem między Warszawą a Wrocławiem i też operetkę warszawską zmieniałem formułę podobnie jak we Wrocławiu. Potem już osiadłem jako dyrektor naczelny i artystyczny oper- Teatru Muzycznego Roma w Warszawie, bo powróciliśmy do nazw przedwojennych historycznych obu teatrów.
Historyczny, tak.
Ale zawsze twierdziłem tak, że jeżeli ktoś mi przeszkadza, to zakładam kapelusz i idę swoją drogą. Więc zostawiłem Romę w bardzo dobrej kondycji artystycznej, no i przez wiele lat reżyserowałem w różnych teatrach po to, żeby powrócić w dwa tysiące dwudziestym roku, no, na prośbę w zasadzie załogi całej. Ja się długo zastanawiałem, bo wiem, jaki jest trud dyrektora, Nie decydowałem się, powiedziałem, nie chcę być dyrektorem naczelnym, bo taki olbrzymi teatr wymaga no, dyrekcji wieloosobowej.
Tak.
Musi być na czele menadżer, który przynosi pieniądze, żeby dyrektor artystyczny mógł realizować swój, swoje wizje artystyczne, nie swoje, ale poprzez takie narzędzia jak mistrzowie reżyserii czy młodzi ludzie rozpoznani, którzy parają się reżyserią, tworzyć repertuar.
Swoje wizje.
No i myślę, że <coughs> ten czas, w którym myśmy trafili z Jackiem Gawrońskim <clears throat> jako naczelnym i Kazimierzem Buzanowskim, który został w teatrze i chwała Bogu, jako dyrektor inwestycyjny, przeszliśmy okres pandemii dosyć dynamicznie, ale myślę, że bardzo za pomocą zresztą środków uzyskanych, tu mówię o Ministerstwie Kultury i Sztuki, który pozwolił nam na kształtowanie repertuaru, nie tracenie czasu. Powstawały spektakle, które nie pokazywaliśmy, bo nie mieliśmy kontaktu z publicznością.
Ale potem wybuchło.
A potem wybuchła cała oferta, tak, premiera za premierą, premiera za premierą.
Premierami, tak.
Było ich wiele.
Wspomnijmy Księgi Szulca.
No, Księgi Szulca były przed moją dyrekcją. W osiemnastym roku, tak, tak.
W osiemnastym pan, tak, pan reżyserował.
To był mój powrót do Teatru Polskiego, z którym miałem kontakt w zasadzie od osiem, końcówki osiemdziesiąt, lat osiemdziesiątych. Zrobiłem wiele spektaklów za złotych czasów Jacka Wekslera. Uważam, że Jacek Weksler stworzył złoty okres tego teatru, gdzie byli wspaniali reżyserzy Markowi od Jarockiego, Wajdy, Grzegorzewskiego, Lupy.
To prawda. Ale miał też do dyspozycji teatr telewizji, co, co było nie bez znaczenia.
Oczywiście ten okres też pokazał siłę i potęgę Teatru Polskiego, no, w takim wydaniu ogólnopolskim, bo tworzone spektakle zresztą w telewizji wrocławskiej wychodziły na świat, pokazując talenty Igora Przeklockiego, Danuty Balickiej, wielu, wielu wspaniałych aktorów, którzy po prostu no, mogli się mierzyć z mistrzami w innych ośrodkach, a zwłaszcza warszawskich.
Tak. A następny spektakl to Zmierzch świtem. Dostał bardzo wiele nagród.
To znaczy, może niewiele nagród, ten spektakl został zauważony w kategorii Spektakli muzycznych. Jest taki festiwal imienia Jana Kiepury, <clears throat> gdzie ja swojego czasu zasiadałem w kapitule. Kapituła jest zacna, zbudowana z wybitnych ludzi teatru muzycznego, operowego, musicalowego i wprowadziłem jakby do formuły regulaminu, powiedziałem, że powstają spektakle również dramatyczno-muzyczne w teatrach dramatycznych i jest ich wiele. Wcielono tę formułę, no i oczywiście myśmy dostali nominację jako jeden z najlepszych spektakli muzycznych w Polsce za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nagrody nie, nie otrzymaliśmy, ale już znalezienie się w ścisłej czołówce trzech spektakli to już jest wyróżnienie ogromne, zauważalne jako no, takie wydarzenie ogólnopolskie.
No jest wy-, wyróżnienie ogromne. Przeszliście jakoś zupełnie, zupełnie nieźle przez okres pandemii, a po, po tych sztukach, które oglądaliśmy wspólnie, przed nami premiera.
Tak, kolejna premiera, bo zaczęliśmy dynamicznie nowy, no, nowy sezon, czyli we wrześniu ukazał się znakomicie przyjęty przez publiczność, bo mamy tego dowody, bo sprzedawany jest ten spektakl, mówię o Śnie nocy letniej w reżyserii Magdaleny Piekorz.
No właśnie, bo, bo trzeba powiedzieć dwa słowa na, na temat tego spektaklu, bo to był doskonały pomysł, żeby, żeby dać taką klasyczną sztukę, która w takiej realizacji, tak bogatej i z dobrymi aktorami, tak pięknie się, tak, tak cudownie się ją ogląda.
No tak, bo Szekspir w zasadzie napisał bajkę.
Tak.
Gdybyśmy spojrzeli na kontekst historyczny tej pozycji, to ona jest chętnie grana na całym świecie. Oczywiście ja sam wiem, przecież robię analizy, jakie są potrzeby widza. On tęskni za pewną konwencją, która już zniknęła w teatrze, bo Szekspira się udziwnia, dopisuje, e, są genialni nowi autorzy, którzy piszą Szekspira, to nie ma nic wspólnego, prawda, z lateksem, różnymi rzeczami, a Magdalena doszła do wniosku, że po prostu pójdzie w konwencję takiego prawdziwego angielskiego teatru szekspirowskiego, z dobrym kostiumem, pięknym światłem, piękną dekoracją, wizualizacją, która jest pomocna, z fajnymi rolami, bo przecież tu chcę podkreślić, że Bartosz Buława, który gra Puka, stał się idolem publiczności. Kiedy on wychodzi do ukłonów, a ukłony są przy stojących brawach, bo publiczność od razu staje i wstaje i nagradza aktorów za ich kunszt, co jest bardzo miłe i jest najlepszą recenzją, że publiczność chce oglądać tego typu spektakle. Mamy wysprzedane kolejne full, więc to nas cieszy. No ale mówmy o następnej premierze, czyli mówimy o Szewcach Witkacego w reżyserii Stanisława Melskiego.
Tak, mówmy o szewcach.
No, nie chcę chwalić słońca przed jego zachodem, zawsze to mówię i powtarzam. Myślę, że zaangażowanie zespołu, ciekawe dekoracje, dobra muzyka, ciekawe rozwiązania scen, dodanie do tego pewnych takich atrakcyjnych scen zbiorowych, choreograficzno-wokalnych i buduje ten spektakl w nowej rzeczywistości, który zawsze był aktualny w każdej rzeczywistości.
To prawda, bo, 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 szef, bo szewcy są um, taką y, ironią polityczno-społeczną, czyli właściwie broni się w każdej sytuacji politycznej.
Mówimy o Szewcach. Tak, tak. On jest uniwersalny. No, oczywiście <clears throat> chciałbym tu nawiązać do tradycji wrocławskich i tu wywołać z sześćdziesiątego piątego roku spektakl, który odbił się szerokim echem, miał nagrody wspaniałe festiwalowe, to jest okres gomułkowski, i wystawił to Teatr Kalambur, który był takim teatrem zauważalnym w Polsce i za granicą, tak jak gest pan, pantomimy, w reżyserii Włodzimierza Hermana, który był założycielem razem z Bogusławem Litwińcem. Ten, te, i to historycznie we Wrocławiu ten spektakl sześćdziesiąty piąty rok. Ale <clears throat> czterdzieści lat temu na scenie Teatru Kameralnego, Teatru Polskiego, młody Jacek Bunsch zrobił swoją realizację ze znakomitą kreacją Ferdynanda Matysika jako Sajetana. Kto tam nie grał? Danka Balicka jako księżna, Stanisław Melski, obecny reżyser Szewców, razem z, ze Zbyszkiem Lesieniem grali czeladników.
Erwin Nowiaszek grał prokuratora Skurwy. Więc to była wspaniała sztuka. Tu należy wywołać też scenografa, dwóch scenografów, czyli mojego odeszłego przyjaciela Wojciecha Jankowiaka razem z profesorem Michałem Jędrzejewskim stworzyli niebywałą scenografię i kostiumy. Muzykę napisał do tego spektaklu Zbyszek Karnecki. No, można tutaj mówić, ja też jakby wywołam tu obsadę, gdzie Sajetana w obecnej realizacji zagra Darek Bereski, Beata Śliwińska z Błażejem Michalskim Czeladnika pierwszego, Jakub Gębski i Martyna Witowska Grabosz zagrają Czeladnika drugiego, Agata Skowrońska Księżnę, a wtedy grała Danka Balicka z Ewą Kamas, Marcin Piejaś zagra prokuratora Skurwy, Andrzej Olejnik Ferdusienko, czyli taki lokaj pies przy księżnej.
Ja tylko pragnę wtrącić, że też bierzecie udział w takim no, nowym spojrzeniu na czeladników, bo czeladnikami są też kobiety.
Tak. No myślę, że dlaczego nie? Um, oczywiście bez fanaberii, bo czasami się robi dla wywołania jakiegoś takiego efektu, który nie bardzo się mieści w teatrze, prawda, że obsadza się w rolach męskich tylko ten, a e, tylko kobiety, a w rolach e, żeńskich mężczyzn.
Tak.
No to jest taki zabieg, który jest spotykany i u Szekspira, prawda, mężczyźni grali kobiety.
No wiadomo.
Więc jeżeli to się wszystko zgadza z literą dramatu, bo przecież mieliśmy taki spektakl na stulecie Tadeusza Różewicza, gdzie młoda reżyserka Martyna Łyko zrobiła obsadę y, żeńską. Y, ale było to zasadne, bo nawet taki profesor, który był specjalistą od Różewicza, zaprzyjaźniony z Tadeuszem Różewiczem, przyjechał do Wrocławia i obejrzał próbę generalną i mówi, że po raz pierwszy widzi tak interesujący w konwencji, w formie spektakl, że jemu się to strasznie podoba, bo on przecież tych białych małżeństw się naoglądał. Jasna sprawa, myśmy pojechali na festiwal do Rzeszowa teatralny i zrobiliśmy Grand Prix właśnie białym małżeństwem. To tak na, na, na uboczu mówię.
Ja na marginesie.
Więc, więc tutaj to, że grają u nas aktorki czeladników, jest zasadne, jest nawet bardzo pikantne w ich interpretacji. Bardzo mi się to to podoba.
Zapowiada się bardzo interesująco. Nie dosyć, że sama sztuka sama w sobie, w, w treści jest doskonała i zawsze aktualna, to obsada jest też świetna. Możemy się tylko, możemy tylko czekać na, na, na premierę. A premiera już, już.
Tak, są dwie premiery, bo są dwie obsady, przynajmniej w Czeladnikach.
To prawda.
Premiera dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego, na którą serdecznie zapraszamy, chociaż biletów już nie ma, ale gramy dosyć sporą ilość setów o godzinie dziewiętnastej, ale też chciałbym na zakończenie rekomendować, bo za chwilę, prawie miesiąc w miesiąc mamy premierę na scenie Świebodzkiej. Powstaje spektakl Ksiądz Marek w reżyserii Jacka Bunsza. Jest to przywołanie mistrza, który przez dziesięciolecia nie pojawiał się w tym teatrze, a jest w znakomitej formie. W głównej roli Maciej Tomaszewski, mój ulubiony aktor ze sztuk mistrza z Lublina z osiemdziesiątego szóstego roku. Dojrzał wspaniały aktor, który gościnnie zagra księdza Marka, łącznie z supportem naszych kolegów. No a w grudniu po premierze osiemnastego listopada księdza Marka rozpocznie próby z premierą pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jean-Luc Imięto robi w ramach projektu norweskiego, robi spektakl Jest tak, jak wam się zdaje, na podstawie sztuki Pirandella o mniejszości narodowej w Polsce. Oczywiście on wziął sobie mniejszość ukraińską, ale ten projekt wcześniej się rozpoczął, kiedy jeszcze nie było wojny na Ukrainie. Obecnie jakby ta mniejszość ukraińska to nabrało zupełnie innego znaczenia. Bardzo jestem ciekawy. Natomiast w Norwegii z aktorami norweskimi i z aktorami mniejszości polskiej powstaje również spektakl na podstawie Pirandella. Będzie on inny i potem te spektakle, które wejdą już do repertuaru Teatru Polskiego, na wymianę będą pokazane w Norwegii i w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Czyli dzieje się, okres jest dynamiczny, nie stopujemy, uzupełniamy repertuar, który jest szalenie ważny.
Czyli dzieje się.
Jest młody zespół, przychodzi pani na premierę, pani widzi na pewno metamorfozę, z której jestem dumny, a moja duma wynika ze względu na współpracę ze wszystkimi pracownikami Teatru Polskiego, a szczególnie zespołu który został uzupełniony o kilkanaście osób.
Tak.
Powrócili starzy aktorzy, ale przyszła też młodzież utalentowana. Ten zespół się scalił, widać, że chcą ze sobą pracować, a to jest energia nie do przecenienia. Oby tak trwało do końca mojej kadencji i do kadencji naj, przyszłych dyrekcji.
Jeszcze raz dziękuję Panie Janie za te wspaniałe sztuki i za te, które przed nami.
No, ja też dziękuję za spotkanie, bardzo sympatyczne i proszę mnie nie dziękować za te wspaniałe sztuki, ale myślę reżyserom, którzy przyjeżdżają, wszystkim realizatorom i wszystkim pracownikom, którzy tworzą Teatr Polski łącznie z zespołem. Ja serdecznie Państwa zapraszam na wszystkie spektakle, na wszystkich scenach, a mamy ich trzy. Ofertę mamy, myślę, już taką konkretną dla każdej kategorii
Dobry.
widza, który chciałby w teatrze znaleźć swoje miejsce. I dużo zdrowia życzę.
A ja tylko przypomnę, że naszym i Państwa gościem był Jan Szurmiej, dyrektor artystyczny Teatru Polskiego we Wrocławiu. Dziękuję.